Cześć, witajcie w nowym odcinku na kanale Gotuj z Anią. Dzisiaj pokażę Wam przepis na obiad. Zapiekankę z mięsem mielonym i ziemniakami. Do zrobienia takiej zapiekanki potrzebuję mięso mielone, ziemniaki, ja mam pokrojone w plasterki już, o grubości 1 cm, sól, pieprz, czosnek granulowany, zioła prowansalskie, przyprawa do mięsa mielonego, czerwona cebula, pokrojona także w paski, pomidory pokrojone w paski. Do sosu będę potrzebowała majonez, jogurt naturalny, czosnek i na wierzch ser do posypania. Oczywiście całą listę składników i gramaturę znajdziecie w opisie pod filmem. No to zaczynamy! Na początek przygotuję sobie mięso. Do mięsa mielonego wrzucam przyprawę do mięsa mielonego, czosnek granulowany, taką jedną łyżeczkę, zioła prowansalskie, też jedną łyżeczkę, sól, około jednej łyżeczki i pieprz. Całość razem mieszam. I z tak doprawionego mięsa formuję klopsiki. Oczywiście robię je płaskie. Kotleciki mam już uformowane. Teraz mogę się wziąć za przekładanie zapiekanki. Zaczynamy od ziemniaka. Potem układamy mięso. Na początku musimy sobie przytrzymać oczywiście ręką cebulę czerwoną, pomidor i następnie tak samo składamy. Oczywiście naczynie żaroodporne posmarowałam sobie oliwą już wcześniej. Będę piekła to pod przykryciem. Ziemniak, mięso mielone, czerwona cebula, pomidor i ziemniak. I tak na przemian. Ziemniak, mięso, cebula, pomidor, ziemniak. I tak ułożone składniki posypuję jeszcze ziołami prowansalskimi. Dodam jeszcze odrobinę soli.
Przykrywamy to pokrywką bądź sreberkiem. Ja mam sreberko akurat do tego naczynia i wkładam do piekarnika 170 stopni, grzałka góra-dół, będę piekła 50 minut. W międzyczasie, gdy zapiekanka się piecze, zrobię sobie sos do niej, czyli jogurt naturalny, majonez i czosnek. Wyciśnięty oczywiście przez praskę. Możecie także zrobić swój ulubiony sos. Też będzie pasował do tej zapiekanki. I wszystkie składniki razem mieszamy. Jeszcze szczyptę soli. Zapiekankę mam już prawie upieczoną, wyciągnę ją i teraz zaleję sosem. Zapiekankę oczywiście co jakiś czas sprawdzałam widelcem, czy ziemniaki już są miękkie. Jeżeli są miękkie, to wyciągamy i zalewamy sosem. Następnie posypujemy serem. Wstawiamy do piekarnika i pieczemy jeszcze 20 minut. Zapiekankę mam już upieczoną, wyciągamy z piekarnika. I obiad mamy gotowy. A po więcej przepisów zapraszam Was na mój kanał. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!
Wszystko poszłoby nie tak.
Już? I obiad mamy gotowy. A po więcej przepisów zapraszam Was na mój kanał. Was?
Hmm?
I obiad mamy gotowy. A po więcej przepisów zapraszam... <laughs> No mówię, że coś jest nie tak.
No dodatkowa kwestia nie wchodzi.
Tak. <laughs> I obiad mamy gotowy. A po więcej przepisów zapraszam Was na mój kanał. Teraz życzę Wam smacznego i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!
Nie wrzucę tego.
Jeszcze raz.
A po więcej smacznych przepisów zapraszam Was na mój kanał.